Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj dla was kolejne informacje z niebezpiecznego oddziału. Między innymi kampania Nickelodeon dotycząca Kids' Choice Awards na całym świecie, między innymi w Polsce. Możliwość głosowania w Kids' Choice Awards dwa tysiące dwudziestego drugiego już jest uruchomiona. Oczywiście dziesiątego marca dostaniemy galę. Oraz oczywiście, co najważniejsze w, tej, w tych wszystkich informacjach, powrót Henryka, nowy odcinek niebezpiecznego oddziału tuż przed galą Kids' Choice Awards. No i oczywiście mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba i pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę. Pamiętajcie też oczywiście, żeby zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, aby nie ominąć kolejnych odcinków na kanale. Jeżeli dobijecie tak z jedenaście łapeczek w górę pod tym odcinkiem, to oczywiście na kanał pojawi się kolejny odcinek z tej serii, czyli Dangernews. Oczywiście mam nadzieję, że wa-, że wam się ta seria podoba. No i oczywiście, jeżeli tak, to napiszcie w komentarzach Dangernews, a ja wam oczywiście przypnę serduszko. No oczywiście już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc, jak wiecie, Nickelodeon już, albo jeżeli jeszcze nie wiecie, Nickelodeon wystartowało właśnie z kampanią dotyczącą Kids' Choice Awards, tak, na całym świecie, na Instagramach, Twitterach, Facebookach oraz innych mediach społecznościowych są różne wideo, są różne zdjęcia i tam możecie zobaczyć wszystkie nominacje do Kids' Choice Awards, albo przynajmniej te najważniejsze, to zależy co gdzie sobie oczywiście tam znajdziecie. No i oczywiście, jeżeli chodzi o to wszystko, to nie ominęło się oczywiście tutaj od nominacji z niebezpiecznego oddziału, między innymi Luka Luhan oraz oczywiście Cooper Barnes dostali oczywiście nominację w Kids' Choice Awards, ale też oczywiście tutaj aktor grający Elliota w, Astro-, w Astronautach oraz y, y, aktor grający Dylana y, w Tyler's Young Dylan też dostali nominację, dlatego myślę, że naprawdę konkurencja, jeżeli chodzi o tą kategorię, będzie bardzo dobra, ale jeżeli chodzi o to wszystko, to oczywiście na kanale już jest odcinek, gdzie przedstawiam wam moje typy na Kids' Choice Awards, więc oczywiście możecie go sobie obejrzeć. No i oczywiście przechodzimy do kolejnych informacji, czyli możliwość głosowania. Tak, jak już mówiłem, możemy głosować w Kids' Choice Awards dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i wszystko, yy, no i wszystko oczywiście możecie sobie znaleźć tak, tak, tak naprawdę na stronie, wystarczy sobie wpisać, yy, no cokolwiek, możecie wpisać po prostu Nickelodeon yy, Kids' Choice Awards dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli Nickelodeon K C A dwa tysiące dwudziestego drugiego, tam macie link do głosowania, no i oczywiście tam możecie sobie zagłosować właśnie na, no, na kogo w sumie chcecie. No i tak to oczywiście, jeżeli chodzi o to wszystko działa. Yy, Oczywiście pamiętajcie, że też jeżeli chodzi o głosowanie, to ono się już niedługo zakończy, yy, ponieważ dobrze wiecie, że też no, to, to trochę zajmuje, więc na sto procent dzień albo dwa, albo nawet już jest szansa, że trzy dni przed galą Kids' Choice Awards to głosowanie zostanie zamknięte, więc pamiętajcie, żeby oczywiście zagłosować, ponieważ jeżeli no, wam się nie uda, no to już będzie trochę słabo, ale jeżeli chodzi o te głosowanie, to nawet dostaliśmy polskich influencerów oraz polskie gwiazdy, więc myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna oczywiście wiadomość dla nas. Mamy nadzieję, że oczywiście też coś yy, fajnego kiedyś w przyszłości dostaniemy w Polsce, jeżeli chodzi o Kids' Choice Awards, między innymi, nie wiem, być może gdyby u nas się kiedyś nawet odbyła gala Kids' Choice Awards, albo gdybyśmy nawet mogli mieć swoją polską gwiazdę na gali osobiście. Myślę, że naprawdę byłby wielki zaszczyt oczywiście, gdybyśmy coś takiego mieli, ale na razie będziemy musieli się cieszyć po prostu tymi dodatkowymi nominacjami. No i oczywiście najważniejsza informacja, czyli powrót Jace'a Normana, czyli Henryka w Danger Force. Tak, jest to już kolejny powrót, ponieważ najpierw był powrót w odcinku, yy, no, w, tej, w tym odcinku, gdzie Czapa się zakochała, ale to było na kilka sekund, potem odcinek Return of the King, gdzie dostaliśmy yy, całkowicie Henryka, później jeszcze dostaliśmy odcinek w drugim sezonie i teraz kolejny dostajemy i to jest naprawdę bardzo ciekawe, że Henryk znowu wraca. No i tak, jeżeli chodzi o ten odcinek, to będzie on bardzo ciekawy. Przede wszystkim Jace Norman też znowu fryzurą tutaj wraca, więc będzie bardzo ciekawe. No i oczywiście dostajemy też oczywiście parę innych fajnych scen w niebezpiecznym, w niebezpiecznym oddziale, właściwie to w zwiastunie nowego odcinka Niebezpiecznego Oddziału. Między innymi Henryk może przynosić swoje pory zimowe na innych, co widzieliśmy na przykładzie Reja, oraz wraca Frankini. Tak, Frankini wraca, dlatego myślę, że to będzie bardzo ciekawe i możemy spodziewać się naprawdę bardzo fajnych rzeczy, jeżeli chodzi o ten odcinek. No i oczywiście mam nadzieję, że Niebezpieczny Oddział wygra w Kids' Choice Awards, a naprawdę myślę, że taki odcinek może dać Niebezpiecznemu Oddziałowi bardzo dużą przewagę, ponieważ nawet jeżeli głosowanie już się zakończy wtedy, kiedy jakby ten odcinek zostanie wyemitowany, to sam trailer już tak powiedzmy, że ludzi naprawdę yy, powiedzmy może napawać optymizmem i wiele osób też zagłosuje właśnie dzięki temu na Niebezpieczny Oddział, dlatego myślę, że Niebezpieczny Oddział właśnie dzięki temu ma tego swego rodzaju asa w rękawie, który być może może nawet doprowadzić do zwycięstwa. No i oczywiście mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę, pamiętajcie też oczywiście, żeby zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem. No i oczywiście, jeżeli lubicie tą serię Dangernews, to napiszcie w komentarzach Dangernews, to ja oczywiście wam przypnę serduszko, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!